Jejku, zaraz będzie 5.
5, 4, 3, 2, 1, poszedł. Lewy, do prawy 3 długi. Na szczyt lewy 3. Lewy 3. 200, prawy 4, do lewy 4. Prawy 4, do lewy 4. 100, lewy 4, podwójny. Do prawy 3 nie tnij. 50, lewy 4, do prawy 3, do prawy 3 dziury. 200, wcięcie w lewo. Wcięcie w lewo. 100, na szczycie lewy 4. 150, prawy 4. Na szczycie lewy 5. 100, prawy 4. 200, lewy 3 długi zaciaśnia. Do prawy 3 plus, lekko przytnij. Prawy 3 plus, lekko przytnij. 200, uważaj dziury. Lewy 4. 150, prawy 5. 100, lewy 5. 150, szykana od lewej. Od lewej, Stasiu. 150. Uważaj. 150, lewy 4 na metę. Ogień, ogień, dawaj, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.